Lektury szkolne cały czas są po prostu tak potężnym problemem. Co tam wyjąć, jakiego Konrada Wallenroda wyjąć, a jakie po prostu pisma o, o dzieciństwie Lolka Wojtyły wstawić. Non-stop po prostu ten kanon lektur, on... A, ja tak nienawidzę tych wiecznych inf o lektury, to znaczy one mnie przejmują, bo ja y, lubię te książki i myślę, że, że wszyscy właśnie...
Lubisz sobie poczytać.
Y, Że, że bardzo dużo ludzi ma tak, że och, no przeczytam tę nową listę lektur, co, lektur, co tam wyrzucili, o to dobrze, że wyrzucili, a to co tam wkładają. Wiesz, to jest po prostu emocjonujące, bo pamiętamy te książki, ale to tak naprawdę ma tak małe znaczenie w porównaniu z całą resztą, która się dzieje, albo nawet, że nie debatujemy o systemie czytania tych lektur, o tym, że mogła być na przykład lista lektur zalecanych, a nie obowiązkowych i nauczyciel sam wybiera, co mu pasuje do poziomu klasy.
Tak.
Nie, po prostu lektury są na, na egzaminach i to jest tak, że nie można już zdać egzaminu nie przeczytawszy lektur, bo trzeba odpowiedzieć tam na pytanie, w jakim celu Janek Bohatyrowicz na mogile powstańców zdjął czapkę, albo wiesz, tam ile, jaki kapelusz miała Telimena, czy tam ile było czegoś tam, ile było mrówek, <laughs> dokładnie.
Mhm. Ile było mrówek.